Ostatni mecz Wielim Szczecinek rozegrał niedawno. To był mecz rewanżowy barażu o drugą ligę futsalu. 10 bramek strzelonych. Jak z waszej perspektywy to spotkanie wyglądało?
Jak z naszej perspektywy? Było troszeczkę stresu, powiem szczerze, bo wiedzieliśmy, z kim mamy do czynienia, wiedzieliśmy, z kim gramy i jak gdyby ta przewaga jednej bramki była taka, jakby to nie jeden trener powiedział, bardzo ryzykowna, tak? Bo tym bardziej jeżeli chodzi o futsal, tutaj naprawdę w 2 minuty można 5 bramek strzelić lub 5 stracić. Więc do tego pojedynku podchodziliśmy z lekką niepewnością, z tego względu, że właśnie wiedzieliśmy, że przeciwnik będzie podwójnie zmotywowany do tego meczu. No aczkolwiek jak już zobaczyłem pierwszą bramkę, drugą i trzecią, to te emocje troszeczkę na szczęście opadły, a później udało nam się ten bezpieczny rezultat dowieść już do końca, także jestem bardzo szczęśliwy z tego dwumeczu.
No właśnie, drużyna z Kołobrzegu, można powiedzieć, że była jednak faworytem tego dwumeczu, no bo też jakby nie patrzeć, wygrała Puchar Polski ZZPN w grudniu, też w którym rywalizowaliście, więc to też taki był przeciwnik, no trudny.
Tak, to właśnie też nawiązanie do tej pierwszej części wypowiedzi, gdzie powiedziałem właśnie tutaj o tej niepewności. I tak samo myślę, że oni to mieli przed pierwszym meczem, bo wiedzieli, że wygrali z nami w Pucharze Polski też jedną bramką, tak?
Mhm.
Później na całe szczęście zadziałało to na nas jak gdyby mobilizująco i pokazaliśmy swoją wyższość. No ale to też ten Puchar Polski my potraktowaliśmy troszeczkę jako taki sprawdzian dla trenera, dla zawodników, żeby zobaczył, jak to wszystko wygląda faktycznie w praniu. A później ten skład, no on cały czas ulegał gdzieś tam mimo wszystko podwyższeniu jakości i z każdym meczem, z każdą minutą wręcz byliśmy coraz bardziej pewni siebie i to udowodniliśmy, nie?
Mhm. A też jest coś takiego, że te 7 lat, bo tyle jakby od ostatniego meczu Wielimia w klasie okręgowej minęło, to był bodajże czerwiec 2015 do tam końcówki 2022 roku, no to był długi okres, ale jak to się stało, że Wielim wrócił?
Mhm.
W futsalu, ale wrócił.
Jak to się stało? No to była taka metamorfoza, tak? Bo mimo wszystko ten zarząd raz na parę lat musi się zmieniać. No i tutaj nasz poprzedni zarząd, któremu zresztą bardzo serdecznie dziękuję za to, że Wielim istniał, chciał podać się do dymisji jak gdyby z braku perspektyw, z braku widocznych możliwości tutaj na scenie. No ja jako wieloletni sympatyk, wieloletni piłkarz zresztą też, nie mogłem się jak gdyby zgodzić na to, żeby Wielim przestał istnieć. Dlatego tutaj w momencie głosowania, jak gdyby za tym, czy klub rozwiązać, czy nie, jasno i mocno postawiliśmy weto. No i później tak naprawdę całe szczęście, że znaleźliśmy fajną alternatywę dla sportów właśnie piłkarskich, czym jest futsal. Poszliśmy w tą stronę z bardzo prostej przyczyny. No przede wszystkim budżet i organizacja, tak? No, dużo mniejszy budżet niż jeżeli chodzi o drużynę piłkarską występującą na trawie. I organizacyjnie no też mniej meczy, także Podeszliśmy też do tego w pewien sposób jako do takiego właśnie poligonu doświadczalnego, na co nas stać, na co jesteśmy faktycznie, co jesteśmy warci i czy sobie z tym poradzimy. Dlatego właśnie wybraliśmy futsal. I muszę powiedzieć szczerze, że no póki co nam się udaje, także idziemy w tym dalej, będziemy cały czas jak gdyby zwiększać swoje kwalifikacje, gdzieś tam podnosić poziom organizacji i jestem pewny, że druga liga w Szczecinku śmiało może się utrzymać.
No właśnie, też fajne jest to, że wielu zawodników, którzy byli związani z Wielimiem, z piłką szczecinecką i dalej są aktywnymi piłkarzami, też jakby chętnie przyjęli to zaproszenie do tej gry tutaj w drużynie Wielimia futsalowej. To jest fajne, bo tam był Wojtek Gersztyn, tak, Mateusz Sochalski, Michał Boderek, no wielu takich zawodników, którzy są też tutaj w Szczecinku przyznani i też z Wielimiem bardzo dobrze.
Tak, tak. Dokładnie, dokładnie. No to też ogromne, ogromne podziękowania dla nich, bo jak gdyby po takiej długiej przerwie mogli zareagować jak gdyby w różny sposób, tak? Mogliby powiedzieć, no przepraszam, ale my już teraz gramy gdzie indziej, albo słuchaj, nie mamy czasu. I też myślę, że nikt nie miałby do nich pretensji, ale spotkali się, jak gdyby my spotkaliśmy się z dużym odzewem ze strony piłkarzy. Wiadomo, gdzieś tam ten system treningowy nie był idealny albo nie był taki, jak my byśmy sobie zakładali, bo mimo wszystko to są piłkarze drużyn piłkarskich, normalnych, trawiastych, tak? Ale to naprawdę cieszy właśnie, że ci ludzie z nami są, że pokazują, że jak gdyby większe wartości nimi w życiu kierują niż tylko chęć gdzieś tam zarobienia pieniędzy, że tak powiem, tylko po prostu są to ludzie, którzy w sercu noszą Wielim i mam nadzieję, że takich ludzi będzie teraz już więcej, bo jest ich zdecydowanie więcej, ale myślę, że dużo ludzi też czekało właśnie na pierwszy ruch, na pokazanie, jak to wszystko będzie wyglądało, w którą stronę to idzie i myślę, że będzie tych ludzi coraz więcej z nami.
No właśnie, spotkanie miało się najpierw odbyć w Czarnem, później odbyło się w Turowie, ale też pewnie sami przyznacie, że lepiej by było wiele i też dla kibiców, i dla was, gdyby te mecze mogły się odbywać w Szczecinku tutaj na miejscu.
No na pewno by było lepiej, tak? No bo jednak futsal, czy piłka nożna normalna, czy siatkówka, czy koszykówka, to wszystko są sporty, które mają służyć przede wszystkim mieszkańcom, tak? My to robimy dla jakiegoś widowiska, dla ludzi, żeby mogli przyjść, spotkać się ze starymi znajomymi. No byłoby świetnie, byłoby świetnie. Aczkolwiek mówię, to jest kwestia też tego typu, że no widocznie tak musiało być. Widocznie tak musiało być. Jak gdyby przeszkody, które mieliśmy, staraliśmy się pokonywać na bieżąco i tutaj przeskoczyliśmy sprawnie właśnie na to Turowo. Dzięki temu, tak jak już mówiłem wcześniej, dzięki temu może ktoś to zauważy, może ktoś po prostu sam wyciągnie rękę albo zaproponuje jakąś ciekawą alternatywę tutaj rozgrywania meczy w Szczecinku.
No na szczęście te Turowo jeszcze nie jest o tyle daleko i nie jest jakąś wielką przeszkodą dotarcie do szkoły w Turowie, więc myślę, że nie ma co narzekać. Jak na pierwsze spotkanie, które organizowaliśmy tutaj w naszej okolicy, to myślę, że wypadło dobrze.
Ale gdzieś tam po cichu pewnie liczycie na to, że te mecze w drugiej lidze już tutaj w Szczecinku jednak się będą mogły odbywać.
No chcielibyśmy bardzo, bo patrzymy gdzieś tam, obserwujemy całą tą drugą ligę, tak, i widzimy drużyny chociażby z Poznania, które bardzo fajnie podchodzą do swoich meczy, na których to meczach jest oczywiście transmisja na żywo, czy komentatorzy, czy jakieś nowoczesne maty są teraz rozścielane do gry.
Mhm.
No chcielibyśmy cały czas podnosić swoje kwalifikacje, chcielibyśmy jeszcze lepiej reprezentować tutaj naszą okolicę, więc no tak, no jeżeli miałbym odpowiedzieć krótko, to bardzo byśmy chcieli rozgrywać mecze w Szczecinku.
Też można powiedzieć, że z tym futsalem, jakby sportem halowym, idealnie się wstrzeliliście w tą taką niszę tutaj w mieście, bo jakby patrzeć na siatkówkę, koszykówkę, tam piłkę ręczną, to drużynowe sporty halowe u nas tak w Szczecinku seniorskie to tak naprawdę na dobrą sprawę nie istniały. I ten okres taki zimowy, no to była taka pustka, można powiedzieć, w tej kwestii.
No tak. To też jest taka śmieszna historia, bo nawet jak Wielim był jeszcze, że tak powiem, zamrożony w cudzysłowie, to tutaj zawsze z tatą sobie powtarzaliśmy, kurczę, no ta zima jest taka trochę pustka, nie?
Mhm.
Że już nieważne, czy to tam jaka drużyna, ale po prostu miasto jak gdyby zasługuje na to, żeby tutaj coś się działo zimą, nie?
Mhm.
I faktycznie doszło do tego, że pojawiły się przed nami możliwości otworzenia sekcji futsalu, dlatego ja byłem przeszczęśliwy, że akurat trafiliśmy w tą jak gdyby dyscyplinę, właśnie ze względu na tą zimową aurę, zimową porę, którą jesteśmy fajnie sobie po prostu dzięki temu zagospodarować czas i myślę, że kibicom też to tak naprawdę pasuje, bo jak doskonale wiemy, zima, raczej z domu się wychodzić nie chce, tylko ciepła herbata, koc i najchętniej by człowiek leżał, a tutaj gdzieś tam zmuszamy troszeczkę do wysiłku, zapraszamy na nasze mecze.
No tak.
Jestem przekonany, że nikt nie będzie żałował.
No to jeszcze tak na temat tej drugiej ligi, bo to jest już druga liga taka PZPN, można powiedzieć.
Mhm.
To będą też ciekawe wyjazdy dla was jako drużyny i też ciekawe mecze na miejscu, miejmy nadzieję. I to też taka jakby uatrakcyjnia te rozgrywki, bo to jest jednak tam chyba Poznań właśnie, Toruń, jak widziałem na ten moment, no bo jeszcze nie wiadomo, jak ta liga się ułoży, ale to na pewno fajna sprawa też dla was jako drużyny.
Mhm. Mhm. Znaczy ja przede wszystkim uważam, że to bardzo fajna sprawa dla piłkarzy, tak?
Mhm.
Bo mimo tego, że są to piłkarze rozpoznawalni tutaj u nas w okolicy w Szczecinku, ale też z jakimiś takimi, jakby to powiedzieć, większymi aspiracjami, tak?
Mhm.
Gdzieś tam to są piłkarze, którzy zasługują na więcej i myślę, że dzięki naszej drużynie dostają to więcej, no bo oczywiście gdzieś tam nie ubliżając czy nie porównując tych dwóch dyscyplin do siebie, no ciekawiej jest zagrać mecz na hali z Poznaniem, tak jak tutaj wspomniałeś, czy z Koninem, czy z Toruniem, niż z drużyną tam z czwartej czy z piątej ligi w okolicy.
Mhm.
I tu nie chodzi też jak gdyby nawet o rangę tego meczu, tylko po prostu o to, że to już niektórym się troszeczkę też przejadło, nie? Bo no, ile razy można grać, że tak powiem, z tym Łubowem, z Barwicami i tak i z Czaplinkiem i z tymi okolicznymi klubami.
I z tymi okolicznymi klubami. Mhm.
No, dużo lepiej też prezentuje się plakat zapraszający na mecz, gdzie widnieje napis na przykład Wiara Lecha Poznań kontra Wielim Szczecinek, tak? No to jest gdzieś tam, myślę, że dla piłkarzy też takie podniesienie troszeczkę swoich aspiracji jak gdyby na wyższy poziom, nie?
Mhm.